Gdzie to idziemy?
Za szybko!
Tu? Ej!
Ale pamiętajcie, nie dajcie się ponieść emocjom, nie słuchajcie prowokatorów, którzy zazdrośni o nasze dusze propagować będą wegetarianizm.
Zobacz, Inaczej sobie nie wyobrażam.
Nie dajcie się zwiedzić w posłuszne barany otumanione wizją soczystej prawdy.
Gdy trzymasz w ramionach, umieram. Nigdy w życiu nie zaznałem takich chwil. Podaj mi całych sił jeszcze raz opera. Gdy trzymasz w ramionach, umieram. Nigdy w życiu nie zaznałem.
Pozdrawiam Was serdecznie i przekazuję Wam pozdrowienia od sześćdziesięciu milionów związkowców europejskich, które mam zaszczyt i przyjemność tutaj reprezentować. Dzięki Wam, dzięki temu, co robicie na co dzień w swoich zakładach, a dzisiaj, bo tak trzeba, tu w Warszawie. A wcześniej robiliście to w swoich regionach. Akcja, którą prowadzicie, niestety jest odbiciem tego, co się dzieje nie tylko w Polsce, ale i w innych krajach. Moi koledzy przed chwilą wspominali te kraje. Zresztą widzicie to w telewizji. Na południu Europy jest może najgorzej, szczególnie w Grecji. Ale to zagrożenie jest znacznie większe i sięga dalej. Mniej może obecne w naszych mediach jest to, że podobnie jak wy dzisiaj, zmuszeni są protestować nasze koleżanki i koledzy w Rumunii, na Słowacji, w Pradze, w Budapeszcie. Wymieniam miejsca, gdzie od początku tego roku odbywają się demonstracje, ponieważ rządy wykorzystują tę sytuację kryzysu i jego skutków dla naszego regionu po to, żeby zaatakować płace pracownicze, żeby blokować ich wzrost, mimo że sytuacja ekonomiczna w naszym regionie nie była taka najgorsza.
Ale jeszcze bardziej niebezpieczne jest to, że widzą w związkowcach, w Polsce w Solidarności i kolegach z innych związków, swoich wrogów, przeciwników rozwoju, tak jakby rozwój kraju mógł się odbyć bez poprawy sytuacji pracowników. Ani w Rumunii, ani w Czechach, ani w Polsce my się na to nie godzimy. Dlatego też nie tylko was pozdrawiam i przekazuję te wyrazy solidarności, ale zapraszam na manifestację, na którą, którą wy chcecie zorganizować siedemnastego września we Wrocławiu, jak to już było powiedziane, aby wobec ministrów finansów, którzy narzucają swoje, swoją politykę całej Europie, podobne postulaty przedstawić i przede wszystkim wyrazić sprzeciw pod, przeciwko takiej polityce. Ten wniosek Solidarności O P Z Z-u został zaakceptowany przez wszystkie związki. Tak więc we Wrocławiu spotkamy się w znacznie licz-, liczniejszym gronie, mamy nadzieję, i przy pomocy i wspólnie z kolegami liczymy przede wszystkim na sąsiadów, na związkowców z Niemiec, z Czech, Słowacji.
Donald Sudoku, ty skończysz rządzić w tym roku.
Aż was nie słychać. Jeszcze raz. Donald Sudoku, ty skończysz rządzić w tym roku.
Tysięcy? Kurwa! Tysiąc tysięcy. To jest ostatni wiecie.
Mijającym chyba skrzydło orła.
I uwaga, region rzeszowski, start! Chodźcie!
Region Rzeszów! Region Rzeszów! Widzę na transparentach, które niosą koledzy z Rzeszowa, P O jako Platforma Oszukanych.
P S L, partia stale ulokowanych na, no wiadomo gdzie. To jest też dobre, bardzo dobre hasło, bardzo dobra ocena. Region rzeszowski, dobre pomysły, cudowni jesteście. W S K Rzeszów, witamy serdecznie, witamy was gorąco.
P Z L Rzeszów.
Witamy również kolegów z Kalisza, bo widzę, że też zbliżają się pod Urząd Rady Ministrów.
Region Kaliski, witamy Was gorąco, serdecznie, że jesteście z nami, bardzo się cieszymy tutaj.
Ważna dla Was informacja, petycja, którą pod przewodnictwem Piotra Dudy złożyła nasza delegacja, została przyjęta.